Europejski Zielony Ład to zbiór inicjatyw politycznych Komisji Europejskiej, których głównym celem jest osiągnięcie neutralności dla klimatu w Europie do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Zielony Ład dotyka bardzo wielu sektorów naszego życia: energetyki, sektora wydobywczego, budownictwa, transportu, mobilności i rolnictwa. Dotyka również w istotny sposób polskiego leśnictwa i naszej ochrony przyrody. Założenia Zielonego Ładu, czyli objęcia trzydziestu procent powierzchni naszego kraju ochroną bioróżnorodności oraz dziesięć procent ochroną ścisłą, wydają się racjonalnym i pożytecznym działaniem, ale niosą wiele zagrożeń, problemów i istotnych zmian w wielu dziedzinach życia.
Jeżeli Polska będzie musiała wyłączyć dziesięć procent powierzchni leśnej do ochrony biernej, to jest to jakiś problem, no bo to jest ogromna powierzchnia, około dziewięciu milionów hektarów wyłączonych z jakiejkolwiek działalności gospodarczej. W związku z tym będą to określone konsekwencje finansowe, gospodarcze, ekonomiczne, ale także i rekreacyjne, no bo ta część będzie również wyłączona. Jest to niezwykle kłopotliwe, ale w samej koncepcji oczywiście bardzo szlachetne, bo wtedy będą lasy pełniły funkcję wyłącznie przyrodniczą. To dziewięć milionów hektarów lasu wyłączone spod e, użytkowania jakiego gospodarczego. Jest to dużo. Jest to do zrealizowania, ale musimy liczyć się z pewnymi konsekwencjami.
Oprócz objęcia trzydziestu procent powierzchni naszego kraju ochroną bioróżnorodności, a dziesięć procent ochroną ścisłą, istnieje także wiele innych problemów do rozwiązania.
To ochrona starych drzewostanów, starodrzewiów i ochrona lasów pierwotnych. No, powstaje problem, co to są lasy pierwotne i co to są starodrzewia. Tego się dopiero dowiemy. To większe wykorzystanie drewna w budownictwie. To znowu wrócenie do tego, żeby drewno, które już raz użyliśmy, będzie użyte po raz kolejny. To takie kaskadowanie użycia drewna. I do tego zwiększenie produkcji energii ze źródeł odnawialnych. To tak w skrócie założenia Zielonego Ładu. My jako leśnicy boimy się tego, jak będzie wyglądała definicja, ostateczna definicja starodrzewia i jak będzie wyglądała definicja lasu pierwotnego. Bo na dzień dzisiejszy to według wszystkich definicji lasów pierwotnych w Polsce nie ma oprócz fragmentów Puszczy Białowieskiej, ale czy tak zostanie, tego nie wiemy.
Wątpliwości budzi także definicja lasu, bowiem w różnych krajach Europy oznacza ona co innego.
Inaczej zupełnie wyglądają lasy, zdefiniowane lasy w Finlandii, w Portugalii, w Grecji, a zupełnie inaczej pojmujemy my jako leśnicy las u nas w Polsce.
W każdym kraju europejskim sytuacja w szczegółach może wyglądać zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej to wygląda na przykład wyłączenie trzydziestu procent powierzchni spod, pod ochronę tak zwaną, a w tym dziesięć procent pod ochronę bierną, czyli tam, gdzie w zasadzie człowiek nie ma prawa prowadzić żadnej działalności gospodarczej, łowieckiej, rekreacyjnej, nawet turystycznej na tych powierzchniach. W Austrii inaczej wygląda, w Szwajcarii inaczej wygląda, bo te kraje sobie wyłączą Alpy i tam i tak, i tak poza narciarstwem w zasadzie reszta to są strefy chronione, ale inaczej to wygląda w europejskich krajach nizinnych, no, gdzie rzeczywiście poza lasami, które mogą być wyłączone do ochrony biernej, reszta to są tereny albo produkcji, produkcji rolniczej, no ale przede wszystkim produkcji rolniczej.
Konsekwencją wprowadzenia projektu Zielony Ład będzie zmniejszenie pozyskania cennego surowca, jakim jest drewno.
Bo zacznijmy od papieru, a skończywszy na budowach. Jeżeli zabraknie nam tego surowca, to my jako leśnicy sobie poradzimy, ale co będzie z naszymi wykonawcami, z zakładami usług leśnych, co będzie z przemysłem drzewnym, co będzie z przemysłem papierniczym, to są wielkie zagadki, które na dzień dzisiejszy są zupełnie dla nas niewiadomymi.
W społeczeństwie to będzie różnie odbierane. Przyrodnicy, leśnicy, powiedzmy organizacje ekologiczne będą to postrzegały bardzo pozytywnie, ale wszystkie podmioty gospodarcze, które żyją z produkcji drzewnej, oczywiście będą bardzo niezadowolone. Dotyczy to tartaczników, dotyczy to budownictwa, dotyczy każdej sfery działalności gospodarczej, gdzie wykorzystuje się celulozę, czyli drewno, łącznie z papierem.
Dotkliwie może to odczuć przemysł drzewny. Już w tej chwili no jest bardzo duże zapotrzebowanie na drewno. Jeśli my ograniczymy te, te zapotrzebowanie, przemysł albo będzie musiał zlikwidować tą działalność, albo pozyskać z innego źródła, no czyli no z lasów, które też w innych krajach powinny być chronione.
No jeżeli zostanie wprowadzony Zielony Ład, to może dojść do tego, że niestety nie będziemy mieć pracy, bo jako takie małe przedsiębiorstwo jak ja nie dam rady utrzymać tylu pracowników i robić opłaty.
Lasy Państwowe w swojej działalności spełniają wiele funkcji, od gospodarczej, społecznej, edukacyjnej, aż po funkcję ochronną i ta ostatnia traktowana jest niezwykle uważnie.
Od dziewięćdziesiątego drugiego roku, jak weszła w życie ustawa o lasach, ustawowo zajmujemy się częścią naszej działalności jako ochroną przyrody. Zresztą według mojej wiedzy najwięcej użytków ekologicznych różnych form przyrody innych znajduje się na gruntach zarządzanych przez Lasy Państwowe. Więc trudno mówić, żeby Lasy Państwowe nie zajmowały się ochroną przyrody. Więc y, zarówno y, parki narodowe, obszary chronionego krajobrazu, rezerwaty, wszystkie te formy występują na gruntach lasów państwowych. Według mojej wiedzy ta ilość występująca na gruntach lasów państwowych jest w stosunku do innych gruntów największa. W pracy leśnika generalnie ochrona przyrody jest ściśle związana z codzienną pracą leśniczego, leśnika ogólnie rzecz biorąc, bo wszystkie zabiegi są pod kątem ochrony przyrody konsultowane, sprawdzane, więc przed działaniami dotyczącymi wycinki drzew sprawdzamy, czy nie ma gniazd, czy nie ma dziupli, te drzewa dziuplaste się zostawia. Sprawdzamy teren pod kątem występowania roślin chronionych.
W tej chwili już mamy też dużo lasów wyłączonych z użytkowania i, i żebyśmy my te swoje przyrodnicze perpetuum mobile mogli realizować, no to nie bardzo już jest, jest co usuwać. Nie? Jeśli usuniemy tą powierzchnię z możliwości użytkowania, no zachwiana zostanie równowaga kompromisu, która w tej chwili jest. To jest tylko dziesięć procent, w naszym nadleśnictwie to jest tysiąc sześćset hektarów, a w całej Polsce no, będzie po, około, szacujemy około trzech milionów hektarów. To jest ogromna, ogromna przestrzeń.
Każdy przyrodnik i leśnik nieustannie podpatruje przyrodę i wie, że każdy las jest inny i wymaga innej wiedzy oraz działań opartych na rzetelnej wiedzy przyrodniczej i wieloletnim doświadczeniu.
To, co na co dzień w lesie robimy, gospodarując nim, to przede wszystkim jego pielęgnowanie w różnych jego stadiach rozwojowych, czyli w różnym wieku, ale także z takim wyprzedzeniem i perspektywicznym spojrzeniem, aby przyszłe pokolenia również z tych lasów mogły w jak najszerszym zakresie korzystać i cieszyć się nimi. Jeżeli rozważamy ograniczenie pozyskania surowca drzewnego, które jest w optymalnym poziomie w tej chwili, musimy wziąć pod uwagę, że również nastąpi ograniczenie przychodów do budżetu Lasów Państwowych. A proszę pamiętać, że w tym momencie chociażby środki, które aktualnie jednostki Lasów Państwowych przeznaczają na budowę nowych, ale przede wszystkim remonty i modernizację już istniejących dróg publicznych biegnących przez lasy, są to inwestycje wspólne z samorządami, na to już absolutnie środków nie będzie, jak i na wiele innych Działań z naszej strony wspomagających instytucje czy podmioty chociażby takie jak Ochotnicze Straże Pożarne, domy dziecka czy inną działalność, którą społeczeństwo od nas oczekuje, a my którą chętnie realizujemy. Ale teraz możemy ją realizować, nie wiemy, czy będzie to możliwe w przyszłości.
Polscy leśnicy od blisko stu lat gospodarują lasami, chroniąc to, co w naszej przyrodzie najcenniejsze. Odbudowana została populacja żubra, łosia, bobra, bielika, głuszca czy sokoła wędrownego. Zwiększyła się także znacznie populacja dużych drapieżników, które są wyznacznikiem dobrej gospodarki leśnej, czyli niedźwiedzia, rysia i wilka. A lesistość naszego kraju ciągle się powiększa.